Cześć, witam was tu Mixer, a to jest Didosowate Imperium. Tak, to jest serwer Dinosa. Nagrał pierwszy odcinek od początku, ja też próbowałem, ale nie wyszedł. I zwiedzimy sobie na początek. Tak, na serwerze jest Drakomiot i Dinos. Dinos to admin. To jest mój i Dinosa taka, taki domek w górze, tak, od dołu. Mini magazyn, farma, Dinosa pokój, który ja robiłem, mój pokój. I tak, w tym odcinku zrobię port. Jeszcze tam się przejdziemy, tam jest Drakomiota domek, on dopiero zaczął. To tak. Yy, zapowiem od razu konkurs. Konkurs polega na tym, żeby zasubskrybować mój kanał, zalajkować filmik i napisać komentarz chcę być na serwerze. Spośród tych, tych osób yy, wybiorę jedną osobę. Więc zapraszam. Z nami można sobie fajnie pograć, nagrać będzie można i będzie fajnie. Właśnie gadam z nimi na Skype'ie. Chwilowo oni mnie nie słyszą, a wy ich nie będziecie słyszeć, bo jak nagrywam mm, ich głos, to strasznie mnie słabo słychać. To tak, pójdziemy do y, chaty do Drakomiota. Pokażę wam, wrócimy, zbiorę trochę surowców i zacznę robić porcik. No. Serwer, nie wiem, był już wcześniej, ale wczoraj niestety coś źle wyszło i mapa została zmieniona. Tak, to jest port Drakomiota. Tutaj jest wejście. Wow. No, ładnie tu ma. Tutaj tak. Zejście do kopalni, spoko. O. O, zabieram łódkę. Cii. Ja mu nie zabrałem tej łódki. Jedziemy. Najwyżej się rozbije. Dobra, wysiądziemy tu. Dobra, pójdę po surowce. Jakiś, no, zbroję mam i... No, szybciej, szybciej. Hop, hop.
Tutaj co jest? To się może mi przydać. To też... Wziąłem to? Dirta wezmę. Tak. Drewno, szyba. Się przyda. Łopatę sobie zrobię. To, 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 tam coś jest przydatnego. Eee, nie. Dobra, zaczniemy budować. Nie mam za bardzo pomysłu, jak to zbudować. Coś się wymyśli. Dobra, tutaj załata. Była glina i drakomiot zebrał. Zrobię taką małą, tak jakby chatkę, tu tak jakby rybacką taką. I port. Op. Czekajcie. Dobra, zrobię sobie crafting. Mm. Będzie tak. Mm. Porcik, porcik zrobię. Tak. Tak. A, serwer jest na jeden cztery pięć. No premium, więc do, do konkursu zapraszam osoby z premium i no premium. To nie ma znaczenia. Ja sam mam no premium, tylko mam wstawiony skin. Jako jedyny to Drakomiot ma z nas premium. Ale zaopatrzę się ja z Dinosem już niedługo. Tu sobie zrobię jeszcze. Tak. Tu ogarnę. Y, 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 y. Mleko. Draco właśnie śpiewa sobie taralalala. No. Nie, mam chyba.
Kurwa. Dobra, jest. Hop. Nie, fuck you. Dobra, chusteczka. Chwilowe cięcie. Dobra, jestem. Musiałem zrobić chwilowe cięcie, ale dobra. Crafting jest tam. Ja uwielbiam ją. Ona to jest i dla mnie, czy dla niego. No, nie da się wbić? Da się. Mrozu znalazł diaksy. Fuck. Ja pierdolę. Dobra. Chyba Mrozu będzie musiał zrobić dzień, bo oni się... Przepraszam, Dinos będzie musiał zrobić dzień, bo oni siedzą w kopalni i nie wiem, jak mają się przespać. To Z W, chwilę. Tak, jestem i właśnie Mrozu pokazywał mi swoje diaksy, a siostra wbiła mi do pokoju. No. Czyli w następnym odcinku pójdziemy do Netheru. Yeah. Aha, aha. Op, op. Mniej więcej... Mniej więcej... Ile odcinek już trwa?
Wiem, że na razie to wygląda zwalenie, ale nie jestem tak bardzo jakiś kreatywny czy coś takiego. Turururu, tu, tu. Nudy, wiem. Hop. No, oszczędny. Chłopaki właśnie mówią, że czy ten oszczędny, czy yy, oszczędny, no nie wiecie co. No ten, portal do Netheru. Draco Emeralda, super. No fuck! Nie, te płotki głupio wyglądają. Nie wiem, jak to wygląda, jak będzie brzydkie, to zniszczę. Chyba to jest brzydkie, ale jeszcze nie wiem. O, ten wyrzucił, ja pierdolę. Kurde. Siema. Mhm. Ja pier... Fail. Miałem zrobić z drewna, a nie z kamienia. Draco, następny emerald. Jak macie pomysły, co można budować na serwerze, piszcie. O, tepnął się. O Jezu.
Spoczko. Jeszcze. No nie. Yy, spoko, zaciąłem się. Hmm, zabrakło mu jednego obsydianu, lol. Gdzie on ten portal stawia? Ja pier... Dobra. No, już następny emerald. Spoko. Tak, postawię crafting. Gdzie tu postawić crafting? Niech będzie. No kurde. Tu będzie oświetlenie. No, w następnym odcinku pójdziemy do Netheru. Kurde, utopię się jeszcze. Dobra. Wiecie co, nie wiem ile będzie trwał, ile trwa ten odcinek, ale zakończę go, bo nie chcę przytrzymywać was i zanudzać. To subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Zapraszam do... Yy, co szybko. Dobra, jeszcze raz, sorry, bo chłopaki coś mi gadają, że... Dobra, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, zapraszam na konkurs. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Cześć!